Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight Mobile. Dzisiaj, słuchajcie, jestem sam, nie ma też za nami widzów. Generalnie dałem post na Mugole Dracusia, więc zapraszam was tam, jeżeli chcecie ze mną pograć, bo powiedzmy, że teraz ta seria będzie pojawiać się częściej niż do tej pory, bo w sumie ostatnio było, o Jezu, już nawet nie pamiętam kiedy to ostatnio, tak dawno temu. W każdym razie niby mam tutaj dostępnych dwoje ludzi, ale nie chcą ze mną grać, bo widocznie coś tam robią sobie sami. Więc żeby nie przedłużać, dzisiaj zagramy sobie mecz Klodetką i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Nie dałem żadnych addonów, mam takie perki, jakie miałem ostatnio w meczu, więc mam nadzieję, że długo na meczu nie będzie szukało, a że i my po tej takiej, wiecie, naszej długiej <laughs> nieobecności w tej grze, w sensie ja będę jakoś tam powiedzmy dobrze grał, że nie będę miał żadnych problemów. Karoliny ze mną nie ma, bo Karolina jest jeszcze w pracy, kiedy to nagrywam, ale może następny odcinek nagram właśnie z Karolem, jak już wróci, to zobaczymy. Eryka z nami też nie ma, bo Eryk też jest pewnie w pracy, a ja sobie dzisiaj postanowiłem zrobić taki chill day i z tej okazji właśnie sobie nagrywam dla was tutaj meczyk. Albo meczyki dwa, w zależności, o proszę, jaka tutaj pani ściągaczka Klodeczka ma takie same perki jak ja. Jeszcze mamy tutaj Dwighta i Williama Billa. Jeszcze słuchajcie, wiem, że tutaj wyszło dużo, dużo, dużo nowości i w sumie gra już teraz ma dodatki z Silent Hilla, co w ogóle byłem w szoku, że... Aha, jest jeszcze Mori, super. Byłem w szoku, że generalnie wprowadzili kata tutaj do tej gry. Więc o, no jak widać w grze jeszcze mamy dostępny event halloweenowy. To już, prawda, wiecie, święta zaraz będą w rzeczywistości, a tutaj gra jeszcze tutaj się bawi w dynię i w halloweenowe motywy. No nieistotne, w każdym razie mam nadzieję, że może tutaj wiecie, tutaj walczę o to, żeby dobrze grać w tego Dead by Daylight Mobile. <laughs> Zobaczymy, jak to nam pójdzie. No ale no, mówię, żeby nie też jakoś tak <laughs> wiecie, że tutaj, o, chodzi o to, że wiecie, żebym tutaj też nie mówił tylko, że wiecie, że dawno nie grałem, to dlatego będzie teraz mi szło gorzej. No wiecie, trzeba się starać, tak? Pani Klodetko, dzień dobry. Też mówiliście, żeby nie biegać, a to wiecie, wszystkie te rady, bo tam czyta komentarze, co ostatnio pisaliście, bo jesteście bardzo aktywni pod tymi filmami, mimo wszystko, że ostatni film pojawił się wieki temu, parę miesięcy temu. Ten generator jakiś dziwny. Tak się zastanawiam na przykład, czy <laughs> tutaj twórcy też wprowadzą jakąś aktualizację do tych map. Ciekawe, bo generalnie mogliby to zrobić, bo no, dobra, nie każdy ma takie dobre telefony i nie każdy telefon też to udźwignie. Ja przypominam po raz kolejny, jak to w każdej w sumie części, w każdym odcinku tego Dead by Daylight Mobile jest Myers. Gram na Galaxy Note 10 Plus.
A on się na mnie patrzył, bąbel jeden. Teraz już chyba muszę biegać, prawda? <laughs> Kurde, ale Myers jeszcze z Mori, słuchajcie, no to nie wyczuwam długiego odcinka tutaj. Chyba że to jest Myers, który się uczy, bo ja generalnie mam 17 rangę, bo jak wiecie, nie grałem. To też, nawet rozgrzewkowego, słuchajcie, się nie grałem, tylko tak po prostu jolo jeb, tutaj wiecie, biorę się i rzuciłem na głębokie wody. Zobaczymy, zobaczymy jak nam pójdzie. Ten generator był naprawiony, tak? A i cześć, dzień dobry. Tak, ciebie naprawili. Jakiś totem może byśmy zniszczyli? Nie, nic? Pablaszka, dobra, nieistotne. W takim razie chodźmy tutaj. Się robi chyba, porobimy. O. Że, aha, Myers mnie gonił. Myers mnie goni, Myers mnie goni, ja pitole. Kurde, no, ale widzieliście, zrobiliśmy prawie 360. Prawie 360 nam wyszła. Tu Myers, słuchajcie, no nie wiem, czy to w tej wersji mobilowej, no, aha, ten już powiesił. Nadal jest tak, że no tutaj killerzy kampią. Dopóki, wiecie, kogoś nie zarżną, to kampią. Mam nadzieję, że nie, że będzie uroczo, fajnie i śmiesznie. No bo wiecie, tak, pierwszy mecz w sumie tak dać dupy, to tak, no ja nie lubię dawać dupy. Pierwszy mecz oczywiście. <laughs> Potem już co innego. Więc tak, aha, no tak, ten przecież w sumie Myers tutaj na to może być kurde wykoksany tak naprawdę, w sensie na wersji mobilnej, bo on tak wiecie, tu powiesi, tutaj pokampi i o, nikogo nic nie obchodzi, tam widzę, że są daleko ludzie, kurczę, blaszka. A Myersikowi kiedy to się skończy w ogóle? No, tak po sąsiedzku widzę, nas powiesił. No, też nie zauważyłem go, wiecie, że <laughs> na samym początku odcinka, że on mnie tutaj powiesił. O. Ale zrobiła go Klodetka, czujecie to? Dobra, to ja spitalam. Aha, ja pitole, no. I już jest chyba Mori. Zresztą pamięta, że jest Mori. A Klodetko, tak się nie bawimy. No po prostu powiem wam, że zarżną nas. Zarżną nas jak co? <laughs> Jak dziką świnię. Że tu oczywiście sobie próbuję wstać. Tak. Ej, halo! Billy! Billy, chodź tu do Dżemusia, patrz, tu się prawie już wykiziałem. Co ty robisz? Daję szansę, daję możliwość tamtemu. Czemu Myers tamtego nie wiesza? Aha, powiesił go. A, i już mu się zepsuło to. Kurde, wyjście przyjdzie do mnie, bo jestem tylko na dotknięcie. Billy Whisky. Billy Whisky. Zapraszam tutaj po Dżemusia. Chyba że Majersik zapomniał, że ma Mori. Albo, aha, ktoś w ogóle się rozłączył. No, można i tak, no wiecie, no, taka rozgryweczka. No, w telefonie tam, wiecie, żadnego bana ktoś nikt nie dostanie, no. Nawet jak jeśli, no to załóż sobie nowe konto i po ptokach, wiecie, za tą grę nic nie płaci. Gorzej, wiecie, jakby miał na przykład to na komputerze, to już wtedy mógłby być większy problem. Ja oczywiście walczę do końca, bo tak zawsze uważam, że no, to tylko gra w sumie, no ale z drugiej strony lepiej, wiecie. O, cześć Billy Whisky, teraz to zdążyłeś chyba do mnie, tak? Słuchajcie, bo weź ty się nie składaj, Boże, bambusie, ty głupi. Nawet ostatecznego ciosu tutaj nie mam.
O, bardzo dobrze. Wypindalej, poczekajcie, bo coś aż mi się <laughs> nie w tą stronę kliknąłem. O, tam widzę, że się ludzie bawią. Ja z empatią gram przecież właśnie. O, chyba uciekliśmy. No powiem wam, że jak na pierwszy raz od dawien, dawien dawna, chyba dobrze mi się uciekło. Kurde, blaszka. Ajajaj. No nie udało się zrobić takiego fikumiku, jakbym chciał. Ty przejdziesz, czy ty mnie uratujesz, czy ty zrobisz cokolwiek, czy halo, gdzie ty jesteś? Też gdyby ten się quest nie rozłączył, też może były większe szanse, bo ten Myers jakiś tak patrzę, albo mówię, ja widzicie, już dobra gram, bo jestem mistrzem w Dead by Daylight na PC, albo po prostu ten Myers jest taki naprawdę słaby. Myers zawsze jest dobry, bo generalnie go nie słychać, jak wiecie, chodzi. Biega, skacze, lata. Ten w ogóle lata gdzieś po piwnicy, tam jakiś popierdółek, no, czujecie to? Dobra. Ja się gdzieś schowam, może będę miał dłuższą szansę na przeżycie. A jak nie, no to Teletubi się mówią pa pa. A żeby tak głośno nie krzyczała. Zresztą pamięta, że mnie tutaj zostawił. Ja tutaj w tej trawie będę leżał, się nie ruszał. Taką będę dżdżowniczkował, tutaj będę, wiecie, grzyby zbierał i tam inne te robaczki. No majersiku, majersiku, majersiku. Ja tam, wiecie, ja klapy tamtemu bąbelkowi nie dam. O, czekaj, jeżeli on ma... No pewnie, że mnie słyszy, że mnie widzi, kurde, co za fajfus jeden. Proszę mnie zostawić, proszę mnie wypuścić. Ja dawno w tej grze nie uczestniczyłem. <laughs> O, nie, jeszcze na Mori mnie zrób, pewnie. No i jest Mori, słuchajcie, jak dawno Mori nie było, no. Chyba nie lubi moich robaczków. A ja tak bardzo lubię moje robaczki. No, przypał troszkę, przypał, przypał, przypał. Jep. <laughs> Jezu, ale Myers przykry straszny. O, włas się pojawił. No trudno, gratulacje dla tamtego. Może im się uda uciec. Zaraz zobaczymy, co tutaj nam się udało. Opuść. Drobna gra. Sobie weźmiemy takiego perka farmacji. Chyba nie chcę, bo to w sumie perk do dupy. Albo co ja tam mogę wiedzieć. Aha, tutaj jeszcze jedna osoba została, jeszcze raz ją zaprosimy. No nieistotne. W każdym razie zaraz widzimy się w następnym meczu. I mamy, słuchajcie, kolejny meczek. Tak się zastanawiam, przez chwilę, tak sobie teraz załadowałem. Ogólnie gramy sobie z Kluseczką, także pozdrawiamy Kluseczkę bardzo, bardzo, bardzo gorąco, bo tutaj się udało właśnie, że dostała się tutaj na <laughs> ten odcinek, bo generalnie jest problem z szukaniem lobby, czy w ogóle nie wiem, czegokolwiek. Bo generalnie gra ma ewidentnie jakiś problem, bo za każdym razem już chyba czwarty raz teraz próbujemy z Kluską się tutaj połączyć i najpierw ją wywala, potem mnie wywala, ją wywala, mnie wywala. Sam też spróbowałem, też mnie wywalało, więc jak się to załaduje, to mam nadzieję, że będzie sukces. No, wziąłem sobie krwawą zabawę i w sumie też widziałem, że ludzie wzięli sobie punkty na punkty, ale z drugiej strony tak patrzyłem, że kurde, teraz chyba każdy morderca gra z Mori. To teraz jakiś nowy standard, nowe, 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 nowe coś. <laughs> Nieważne, mam nadzieję, że wiecie, ja nie będę tutaj, wiecie, za bardzo <laughs> tym, który będzie grał najgorzej. Tylko jakoś tam sobie poradzimy. Poczekajcie sobie, zajrzę sobie. Lubię w sumie mapę przytułku. Jest dosyć ciekawa, jest fajna, jest ładna. Widzę, że telefon mi się przegrzewa, bo generalnie możecie tam po bokach zobaczyć światełka takie.
A, jest clown. Po bokach zobacz takie światełka niebieskie. Cześć clown, ja cię tam widzę z boku. Proszę mi nie mówić, że się kitam, że słabo gram, ale generalnie wiecie, nie chcę tutaj paść ofiarą przemocy domowej. Dobra, nieistotne, nie będę tutaj, wiecie, też... A, wziąłem sobie też apteczkę, nie apteczkę, tylko skrzynkę z narzędziami. Taką wykoksaną, dobrą. I tam jest zabójca z tego, co widzę. Mam nadzieję, że pójdzie nam troszkę lepiej jak poprzednio, że naprawię chociaż jeden generator cały, a nie, wiecie... Nie trafiliśmy, super. A nie tak jak wtedy, tak tylko, tylko i dupa, wiecie, blaszka. Ten clown gdzieś on tam chodzi, bo... Aha, tam, dobra, następną osobę. Kluseczkę teraz goni. Kluseczka z obsesją. No dobra, trafiliśmy. Bo generalnie tutaj mam wrażenie, że ten skillcheck czasem nie nadąża <laughs> z życiem. Wiecie, szybciej się pojawia niż ten dźwięk. No nie wiem, w każdym razie tak jest troszkę problemowo. I tak jak zauważyłem właśnie, tak co chwilę mnie tutaj nie było te parę miesięcy właśnie w grze, że mówię, to się nie zmieniło, że pasek postępów cały czas zapierdziela jak szalony. No ale mówię, z szukaniem meczów jest teraz problem, bo raz albo szuka długo, albo w ogóle gram jakieś bugi. Mówię, gram na najnowszej wersji tutaj tego Dead by Daylight, więc to raczej to nie jest wina tego, że jest niezaktualizowana ta gra. Widzę, że jeżeli chodzi o stabilność klatek, to raczej to nie jest stabilne. Są takie... O, teraz dźwięku nie słyszę na jedną słuchawkę. Też jakoś tak dziwnie z tym dźwiękiem tutaj jest. Uciekamy, słuchajcie, bo goni nas ten głupi... Aha, jednak on nie gonił nas tak bardzo, jak myślałem. Aha, w ogóle skrzynka mi się też skończyła. Wszystko przepadło, makarena jakaś. Dobra, naprawiamy, bo cokolwiek trzeba tu zrobić w tym meczu. O, widzicie, jak nie ma za dużo tej elementów otoczenia. Tak jak patrzymy się teraz na przykład na to, to wszystko wydaje się takie być płynne. I ten pasek też tak jakoś nie zapierdziela. I tak lagów jakoś tak mniej jest. To widzę, że telefon się przegrzewa. No generalnie wszystko, słuchajcie, uroczo. Tak jak być powinno. Cześć, dzień dobry. Cześć, Jackuś, Parkuś, mam cię wyleczyć, tak? Czekajcie, no weź mnie wypuść najpierw stąd. Wylecz. Moje ręce leczą. Moje złote ręce, słuchajcie. Złote ręce, złote nogi. Nic tylko jeść pierogi. <laughs> Mam nadzieję, że to był rym. Dobra, sayonara bitches. Kurde, blaszka. Zabili rumaczka. <laughs> No mnie gonisz, bąbel. Proszę stąd iść, go. O Jezu, aż mi się życie ścięło. Wypin dalej. Dobra, nie wiem, co ja tutaj zrobiłem, co mi się tam stało. Generalnie idę gdzieś w krzaki się schować i się zlepić. Bo generalnie już widzę, że... O, czy to jest... A, myślę, że to jest totem jakaś... A, jest i totem. He. Ja to jednak... No dobra. To jest kluseczka. Tak, kluseczka graniją żmiją i kluseczka mnie leczy. Mam nadzieję, że to jest Nia, bo tak wiecie, tej... Nia? Boże, Nia, jaka ty brzydka. <laughs> Czy coś. Nie wiem, w każdym razie tak, idziemy zaraz do totemu. Tylko że ja też muszę najpierw wygiziać kluseczkę.
Kiziamy kluseczkę. Wylecz. No chodź, kluska. Chodź cię kiziamy. Chodź tu cię... No, gdzie ty jesteś? Proszę nie uciekać. No leczę cię. No proszę się nie ruszać. Ach, uciekła. Ja idę do temu. To też są punkty. W każdym razie jest w końcu krwawa zabawa, więc mam nadzieję, że tych punktów uda nam się natrzaskać dużo. Nie wiem, w sumie mówię, w tą grę będę grał teraz częściej, powiedzmy odcinki będą się pojawiały na pewno raz na tydzień. Więc też tak może zrobimy, że będę wymieniał te postaci, bo mam, wiecie, jakieś tam te bilety. Więc powiem, ojejku, co mi tu wyrosło? Powiedzmy, że będę tymi ticketami też się bawił. No i mówię, przyszłe odcinki będą z Karolkiem, będą z Eryczkiem, z widzami oczywiście, więc zapraszam was, mówię bardzo serdecznie jeszcze raz na grupę Mugole Dracusia. Tam właśnie piszę posty, kiedy gram w gry, czy tam jakieś live'y czy coś. Może w sumie też udało mi się, słuchajcie, połączyć komputer z telefonem, więc można nawet jakieś live'y zrobić z tej gry. I teraz jest, wiecie, łatwiej. No i oczywiście też zapraszam was na Instagram Dracusiek, ta sama nazwa co w sumie wszędzie. Więc jak jesteście zainteresowani, to bardzo, bardzo was zapraszam, bo no u mnie na Instagramie się bardzo dużo dzieci, tak dzieci, u mnie dużo rzeczy się dzieje. No i mówię, zawsze jest jakiś łatwiejszy kontakt gdzieś na Instagramie. Kluseczka, leczymy się. Co ty robisz w ogóle? No kluseczka. Jesteś taka altruistka, kurde. Sama, wiecie, lata pod tymi hakami, kurde, jak szalona. Teraz powiem wam, że jest jakiś problem, bo no mecz już trwa troszkę dłużej w sumie niż ten poprzedni. A jakoś tak mimo wszystko, jakoś gorzej. <laughs> Niby lepiej, a jest gorzej. W sensie mi chodzi o ilość zrobionych generatorów na przykład. Bo w sumie, jeżeli on ma Mori, ten clown, a ma na pewno, bo w sumie szmatkę to ktokolwiek by brał, no to myślę, że mamy też przekichane. Ale jest też nadzieja dla mnie. Wiecie, to już jest piąta minuta, prawie szósta minuta meczu, a ja dalej żyję, nie fiknąłem jeszcze. Więc cóż mogę powiedzieć, no. Znowu zepsułem generator z tej radości. <laughs> Aha, tak, pozdro 600. Kurde, no co tu się dzieje? Kucnij sobie. Dobra, tam poszedł. To ja idę tutaj po kluseczka. Kluseczka leży, także zaraz ją podniosę. Daleko jesteś, kurczę, dżdżownico jedna. Co ty myślisz, że też będziesz mi tutaj kradła robale? Robale są moje, proszę stąd wyjść. <laughs> Robale są moje, reszta może zostać. No więc jak się tutaj dżdżowniczkuje, dżdżowniczka jedna, no czekaj. A myślałem, że już się nie kiziałaś, ale dobra. Wyleczymy cię. Dobra, widzicie, trafiłem, nie skaleczyłem i ja to jednak mam dobre serduszko. Ja to jednak jestem złoty chłopiec. Nic, tylko ze świecą takiego drugiego szukać. Oj, sorry, kluserka. <laughs> Niechcący. Cześć, ty też jesteś chory? Kto mi tutaj? Kto mi tu latarką śmigał? Kluseczka, to ty? Pewnie tak, bo tu nikogo innego nie ma. Dobra, czekajcie, generator jakiś jest. A, tu jest mordulec, matko święta. No, nie zobaczył mnie. <laughs> O, jednak mnie zobaczył. <laughs> Czy on wie, że jestem youtuberem?
Proszę stąd się odstosunkować. Ja gibkiej nie mam, nie mogę przez palety przeskakiwać, bąbelku. O, teraz mnie trafił. Widziałem, że mnie trafi. Dobra, se narabiczy. Tu też se przeskoczymy, a se co? Tu ktoś widzę, że z haka został zdjęty. O, poczekajcie, bo tak chyba mi się udało uciec. Nie wiem, coś tu się zakręciło, słuchajcie, pół palcami ekranu sobie zasłoniłem. Znaczy pół ekranu, nie pół palców. W każdym razie chowam się tu za ruinę. Generatory nadal są niezrobione. Teraz tam nie idzie. Czekajcie, bo teraz tak. Robić samoopiekę. Ulecz się samoopieką. O, bo tam wiecie, tu gdzie jest klikanie w samoopiekę, tutaj mam też ikonkę do anulowania, czy do przestania nagrywania ekranów. Bo nagrywam rejestratorem ekranowym wbudowanego w Samsunga. Wbudowanym w Samsungu. Wow, trafiliśmy w świetnego skillchecka. 1000 milionów myśli na minutę i stąd też, wiecie, plątanie się do mojego języczka. Ale kurczę, ten mecz drugi, no patrzcie, jaki jest wykoksany, ładny, dobry. Idę szukać tu gdzieś mój generator był kiedyś na chodzie, taki dobry. O, morderca, poczekajcie, to ja tak sobie, o. Kucnę sobie. Czy to jest mój generator? Ten, co był na chodzie kiedyś? No dalej jest na chodzie. O kurka, rurka. Czemu ten generator mi zablokowałeś, ty pajacu głupi, no. Chyba są te perki od plagi, które tam blokują te generatory, jak się go naprawi, prawda? W sensie jak on niesie kogoś, no potem przez chwilę widzi, że gdzie są generatory, jakie naprawiane. Dobra, napraw. A se co? Może do mnie nie przyjdzie. Jak do mnie przyjdzie, to w sumie kluseczka wisi. A jeszcze nie wisiałem. <laughs> Nie to, że gram, wiecie, jakoś wybitnie dobrze, po prostu mam farta w uciekaniu. I to może takie, wiecie, szczęście początkującego po 3-miesięcznej przerwie. O, tak to nazwę. I znowu nie trafiam, muszę się patrzeć gdzieś o tu się będę patrzył, no bo mówię, tak gdzieś generalnie dobrze idzie, ale jednak niekoniecznie. Może w ogóle tak powinienem, patrz, to w ogóle będę miał FPS 60. O, widzicie, teraz trafiam, bo jest wolniejszy pasek i tak nie ma ścinek. Czemu tu widzę ten paseczek? Tam jest morderca. Kluseczka, wytrzymaj proszę, ja tu muszę generator. Dobra, idziemy po kluska. O Jezu, nasz na górce wstydu wisi. Ją ściągniesz? Jaki parki? A, no tak, to superancko. Czekajcie, to ja kluska uratuję. Aha. Proszę stąd iść. Kurde, klusek, uważaj tam na siebie, co? <laughs> To się nie... Może ona się chyba puszczała. A ja tak bardzo niechcący to zrobiłem, przecież chciałem najlepiej na świecie, to ten Jake Park mi tu wlazł. Tak, spowolnij mnie jeszcze pół ekranu, tak, już w ogóle nic nie widzę, sayonara bitches. Pokaż, co tam robisz. No, klusek pewnie skona, klusek przeze mnie zginie, zostanie umrzyty.
<laughs> Teraz jest mi smutno, teraz mi źle. Cialalala. Cialalala. Nieistotne, czekajcie, wezmę tu sobie wstanę. O, może tak będzie. Ja tu sobie będę wstawał. Ktoś może mnie uratuje. No Klusek właśnie tutaj ginie, tonie i się wisi. I się wisi. Ja tu jeszcze jako tako daję radę, ale widzę, że też długo nie pożyję, bo... A, w ogóle na mori ten padł. Te, bąbel. Tynak, przesadzasz czasem, wiesz? Dobra, ja tu się szamotam i generalnie jest szansa, że umrę. <laughs> Bo nie wiem, czy w sumie ten XD coś tam będzie chciało mnie ściągnąć, czy nie będzie mnie chciało ściągnąć. Raczej wątpię, bo z 10 tysięcy kilometrów ode mnie to daleko. Jak będę widział, że nie będzie do mnie przychodził, to tak myślę, że tak wiecie, a się spuszczę szybciej. Puszczę znaczy, nieważne. <laughs> Ale widzicie, tak chyba do mnie idzie. Tak, cześć, teraz to zniknął w ogóle, tak jakby do szafy gdzieś wlazł. Albo ten ogień, ja palcem pokazuję, ale wy nie widzicie, ale widzicie, to tak o na mojej główce, o tutaj. Jeszcze wlazł do szafy pewnie, kretyn głupi. Zaraz zobaczymy. O, na tej wersji chyba mi się jeszcze nie udało nigdy ściągnąć z haka. No i dupa. Podobno mogę tylko jednym palcem klikać. Mogę jednym palcem klikać, superancko. Wyłaź ty w Warburgu głupi z szafy i mnie ratuj. Jesteś po prostu kretyni. Czy tutaj no mówię, o for fun jak się gra tak na mobilu, bo to wiecie, te rangi tutaj to po prostu nie wiem, nic takiego nie znaczą. Ja bym przecież latał, ratował, tak jak widzieliście, przecież jak ja się prawie rzuciłem tutaj pod kluska. To no tamten przyszedł i mi się nie udało kluski uratować. <laughs> Porażek, porażek. <clears throat> Zobaczmy, no. Że on tak chyba do nas nie pragnie podejść, już widzę, że też czas mi się kończy. A niech Bozia da mu włas, czy tam inne szczęście, żeby uciekł. Kurczę, no. Myślałem, że się uda, wiecie, tak samotnie uciec, że będzie miło, że będzie przyjemnie, że będzie wow, że będzie super. A wyszło jak zawsze, dobra. Pa, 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 pa. Nie będę śpiewał, bo generalnie <laughs> nie potrafię. <laughs> Bardzo lubię, ale nie umiem. <laughs> No cóż, powiem wam tak, ten drugi meczyk, mimo że dłuższy, troszkę lepszy, generatorów żadnych nikt nie ruszył, ale jakoś tak wiecie, nadal jest power, jest moc, umiemy uciekać przed killerem, po prostu nie mieliśmy farta do lepszych randomów. Bardzo dziękuję Klusce za to, że wystąpiła w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was bardzo serdecznie do mnie na grupę, do mnie na Facebooka i oglądajcie odcinki inne, także trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!